Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przyszedł do nas nowy ul automatyczny, który właśnie teraz skończyliśmy składać i dzisiaj troszeczkę o nim opowiemy. Tak się prezentuje ul w częściach. I teraz mój tata opowie parę ciekawostek o tym ulu.
Ul automatyczny składa się z trzech elementów. Dolny korpus z dennicą, górny korpus i daszek. Do tego mamy kratę odgrodową, bardzo ładnie wykonana ta krata. Pszczoły mogą przechodzić do górnego korpusa, nie niszcząc skrzydełek, ponieważ tutaj są włożone takie okrągłe beleczki. Widać tutaj, bardzo fajnie wykonana. I siatka, którą się zakłada na górny korpus. Dolny korpus jest to rodnia, czyli jak włożymy ramki, matka składa tam jaja w ramkach. Później na ten dolny korpus zakładamy kratę odgrodową, żeby matka nie przeszła do góry. Dalej zakładamy górny korpus, w którym znajdują się ramki. Ramki, w których ma być docelowo miód. Tak wygląda taka rameczka. Pszczoły zalewają tą ramkę miodem. Żebyśmy odzyskali ten miód, nie wyjmując ramki, musimy skorzystać z takiego urządzenia. Z takiego urządzenia wkładamy, ja pokażę jak to o co tutaj chodzi. Wkładamy to urządzenie to i jak przekręcimy, te komórki się łamią i automatycznie miód zlatuje na dół plastra. Jak przekręcimy do góry, przekręcimy jeszcze raz, to wtedy komórki się wyprostowują. Tak to wygląda. Zobaczymy później, jak to będzie wyglądało w praniu. Kolejny element korpusa to jest siatka. I ostatni element ula to jest daszek. I tak wygląda cały ul automatyczny.
W tym ulu automatycznym mamy wizjer, czyli tu jest plastikowa szybka. Możemy zobaczyć, czy już mamy całe plastry miodu. Z tej strony mamy ten wizjer i oczywiście z drugiej strony też. Druga strona też jest wyposażona w taki sam wizjer. Czyli też sobie możemy zobaczyć, co się dzieje w naszym ulu. Czy już możemy miodek spuszczać z ula, czy nie. Tył korpusa wyposażony jest w taką szufladkę, gdzie jak chcemy odzyskać miód, to musimy odkręcić. Kurde, niewygodnie.
Ul też oczywiście nie jest jeszcze rozpracowany, bo teraz pierwszy raz.
Zaraz zobaczymy. Powinno być jakieś urządzenie do odkręcenia. No ale zaraz coś z tym zrobimy. Udało nam się odkręcić. Tutaj wkładamy rurkę. Przekręcamy tą korbką. Tutaj później wkładamy w ramkę tą korbkę, przekręcamy i miód powinien nam lecieć. Jak będzie w praktyce, sprawdzimy, ale najpierw musimy wrzucić pszczółki, żeby przyniosły nam miodu, o czym pewnie powiemy w kolejnym filmie. Chciałem dodać jeszcze ciekawostkę, że te deski są gotowane w wosku i teoretycznie woda nie powinna wnikać w deskę. Zobaczymy, to się okaże. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Zobaczymy ten kratkę. Właśnie zauważyliśmy, że ten nasz ul do nas się uśmiecha. Ma piękne oczy, piękny uśmiech, więc myślimy, że w nim będzie dużo miodu.
To my już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał.
I następny film nakręcimy wtedy, kiedy będzie miodobranie. Pokażemy kolejny film. Mamy nadzieję, że będzie dużo miodu.